Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące ósmego, wzmocniona wyróżniającymi się rok młodszymi graczami, zainaugurowała rozgrywki pierwszej Wojewódzkiej Ligi Juniorów Młodszych. Zieloni, którzy w stawce najmocniejszych szesnastolatków w regionie doświadczenie zbierali już wiosną, na przywitanie sezonu podejmowali rówieśników z G K S-u Jastrzębie. Początkowo nieco konkretniejsi zdawali się goście, którzy w siódmej minucie umieścili nawet piłkę w siatce stadionu, ale arbiter odgwizdał pozycję spaloną zawodnika G K S-u. Od tego momentu wyraźnie zaczęli rozkręcać się gospodarze. To pierwszy groźny strzał na bramkę przeciwnika. Mateusz Grześka nie zdołał jednak pokonać bramkarza rywali, a poprawka autorstwa Szymona Steckiewicza była już niecelna. W piętnastej minucie stadion zmieścił piłkę w bramce rywala, ale teraz to na jego niekorzyść sędzia znowu zagwizdał spalonego. To dwudziesta minuta meczu, piłka ze skrzydła wystawiona Steckiewiczowi, który przenosi ją nad poprzeczką. Na tym etapie przewaga gospodarzy nie ulegała już jednak wątpliwości. Kolejny atak zielonych. Seweryn Pacyga podaje piłkę do Mateusza Grześki. Nie ma gola dla zielonych. W dwudziestej siódmej minucie było już jednak jeden zero dla Stadionu Śląskiego. Najpierw Mikołaj Kępys podał piłkę do Łukasza Mila. Mil zagrał w kierunku Mateusza Grześki, a Grześka skończył wszystko celnym uderzeniem. Stadion Śląski Chorzów prowadził od tego momentu jeden do zera. Jeszcze przed przerwą podopieczni trenera Stachowiaka mogli podwyższyć prowadzenie. Piłkę z lewej strony miał Wojciech Pasieka, zagrał przed bramkę, ale nie sięgnął jej tam Seweryn Pacyga. Po zmianie stron znowu to chorzowianie ruszyli do ataków. To pięćdziesiąta siódma minuta meczu. Z prawej strony ma piłkę Szymon Steckiewicz, uderza z ostrego kąta, odbija piłkę e, bramkarz G K S-u Jastrzębie, ale ta spada pod nogi Mikołaja Kępysa, który jednak również nie znalazł sposobu na golkipera przeciwnika. Dwie minuty później Kępys wywalczył piłkę na połowie rywala, oddał niesygnalizowany strzał prawą nogą, obił słupek bramki G K S-u. sześćdziesiąta trzecia minuta, piłkę dostaje Łukasz Mil, decyduje się indywidualnie kończyć akcję w polu karnym, strzela prawą nogą i jest dwa zero dla Stadionu Śląskiego. Stadion, który do tej pory miał problem ze skutecznością, teraz stawał się coraz bardziej solidny pod bramką przeciwnika, jeśli chodzi o wykończenie jego akcji. To kolejna z sytuacji bramkowych. Łukasz Mil do Jakuba Kowala, Kowal przed bramkę do Szymona Przegędzy, a Przegędza podwyższa w siedemdziesiątej czwartej minucie na trzy zero. W osiemdziesiątej szóstej minucie gospodarze zadali rywalom kolejny cios, tym razem lewą stroną boiska przetransportowali piłkę do Tomasza Zawady, który z bliska wpakował ją do siatki. Zrobiło się cztery zero.
W osiemdziesiątej ósmej minucie Zieloni przypieczętowali okazałą wygraną w polu karnym przeciwnika. Sfaulowany został Jakub Kowal, który po chwili sam ustawił sobie piłkę na jedenastym metrze, a potem ustalił rezultatem meczu. Stadion Śląski Chorzów z rocznika dwa tysiące ósmego na inaugurację sezonu pierwszej wojewódzkiej Ligi Juniorów Młodszych wygrał z rówieśnikami z G K S-u Jastrzębie pięć do zera.
W pierwszej połowie prowadziliśmy tą grę, mieliśmy bardzo dużo sytuacji do, dogodnych do zdobycia bramki, ale z drugiej strony cieszy mnie to, że strzeliliśmy tą pierwszą i odpowiedzialnie, ale też odważnie operowaliśmy piłką, tworzyliśmy sobie te sytuacje. Tak naprawdę za wyjątkiem jednej, jednej sytuacji nie dopuściliśmy rywali do, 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 do głosu. Zawsze każdy chce dobrze zacząć i to jest, i to jest zrozumiałe. My też to dzisiaj dobrze chcieliśmy rozpocząć. Okres przygotowawczy wskazywał na to, że, że będzie dobrze, że jesteśmy dobrze przygotowani. No, myślę, że w tych chłopakach nie ma e, jakichś tam obaw ani stresu, ale, ale, ale wiadomo, że pierwsze minuty po dłuższej przerwie to jest coś innego niż sparring. Wzmocniło nas czterech chłopaków z rocznika dwa tysiące dziewiątego, którzy wyróżniali się na, na boiskach w Centralnej Lidze Juniorów na, je, na, na wiosnę. E, To na pewno napędziło rywalizację, ale zdrowej rywalizacji i o to tutaj bardzo dbam i będę dbał, bo tylko i wyłącznie poprzez taką zdrową rywalizację możemy się, się dalej rozwijać i wiem, że ci chłopcy są młodzi i każdy chce jak najwięcej grać, ale na każdego przyjdzie czas, sezon jest długi, będą urazy, będą kontuzje, będą spadki formy, więc najważniejsze jest po to, żeby mieć szesnastu siedemnastu ludzi na równym poziomie, a takich właśnie mam.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Sialalala, sialalala. To wygrał mecz! Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!